I want to kill everybody in the world.
Siemanko, z tej strony Chemik122, dzisiaj jest ze mną Ksywi.
Dobry.
Tak, dzisiaj nagrywamy takie jakieś dziadostwo, żeby dostać się na kwadratową masakrę, apokalipsę. I w ogóle to będziemy tak, tam będziemy tak grać, tak będzie fajnie, jak się dostaniemy, więc Olszaku, przyjmij nas, a jak nie, to pip! Tak dokładnie nie będę, tak dokładnie, kruk, kruk! Więc, a jak nas nie przyjmiesz, to będzie kruk! <laughs> Więc tak, Ksywi będzie krukał wtedy.
Ja będę krukał.
No i jak nas nie, na serio, jak nas nie przyjmiesz, to będzie w pip.
Kruk.
Tak, będzie kruk. No i bardzo byśmy, nam było miło, żebyś nas przyjął i ja będę z Ksywim nagrywał. Cześć, siema, nara, elo, hel!
Nagrywał telefonem.